Marzyliśmy o polskiej Izerze, a tymczasem Japonia przez przypadek wskrzesiła polską legendę. Honda wypuściła nowy samochód, nieświadomie robiąc auto, które mogłoby stać się nowym, narodowym pojazdem Polaka. No bo kto by się spodziewał, że maluch wróci pod znaczkiem Hondy? W polskich fabrykach wciąż trwają prace nad Izerą. W mediach głównie piszczy prototyp. Politycy przekonują, że już zaraz rusza produkcja, a Honda w Japonii zaczyna sprzedawać N-ONE e, czyli małego, taniego i praktycznego kei-cara, który wygląda jak skrzyżowanie Malucha z PlayStation. Twórcy Hondy chcieli zrobić kei-cara dla miasta, a zrobili auto, które Polak pokochałby od pierwszego tankowania, znaczy ładowania oczywiście. Możesz podjechać pod targ w Będzinie, zaparkować w szczelinie równej szerokości Malucha, a zarazem nie bać się kontroli spalin czy wjazdu do E-strefy. Nowy Maluch made in Japan. Honda nawet nie wie, że jej N-ONE e mocno nawiązuje do polskiej legendy. Właściwie zamiast Izerą Polak mógłby jeździć Hondą. Nieświadomie Japonia zrobiła to, czego polska fabryka jeszcze nawet nie zaczęła. Jaki więc jest scenariusz na najbliższe lata? Izera? Wciąż czekamy, liczymy, prognozujemy. A Honda? Już jeździ po ulicach Tokio, a wkrótce przypłynie też do Europy. Czy nowy, narodowy samochód Polaka będzie miał japoński paszport? Może zamiast kluczyka do Izerki dostaniemy ładowarkę do Hondy, ale przynajmniej na parkingach pod Lidlem zawsze znajdziemy miejsce. Krótka pauza w materiale. Poznaj nasze rewolucyjne systemy antykradzieżowe. Keyless Protector do zabezpieczenia samochodu przed kradzieżą na walizkę na keylessprotector.com oraz innowacyjną blokadę skrzyni biegów na comfylock.com i zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą już teraz. Polska chciała zbudować Izerę jako własny symbol i legendę. Ale możliwe, że nasz maluch powróci nie z fabryki w Jaworznie, a z linii produkcyjnej w Osace. Honda nawet nie wie, że jej auto przez przypadek wpisało się w polskie marzenia o prostym, tanim, miejskim aucie z retro klimatem. Czasem zamiast czekać na cud, wystarczy spojrzeć na to, co już jest. Japończycy mają N-ONE e. A gdyby Honda naprawdę chciała podbić polskie serca, to od razu wypuściłaby N126e. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też widzicie tu podobieństwo do polskiej legendy i subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi spostrzeżeniami dotyczącymi motoryzacji.